Siemano, ja jestem emes, a wy znaleźliście się na kanale emes Play. Na sześćset subów obiecałem wam konkurs, w którym do wygrania będzie pięćdziesiąt tysięcy coinsów w grze FIFA World. Także spełniam waszą, spełniam moją obietnicę. Co zrobić, aby wygrać? Po pierwsze, trzeba zasubskrybować kanał. Po drugie, w komentarzu pod tym filmem napisać komentarz, w którym znajdzie się liczba od jednego do dwóch tysięcy. I teraz tak, może każdy użytkownik może napisać tylko jeden komentarz, w którym znajdzie się tylko jedna liczba. Dwa lub więcej komentarzy lub dwie lub więcej liczb w jednym komentarzu wykluczają cię z konkursu. Konkurs będzie trwał do trzydziestego pierwszego maja do godziny siedemnastej. Po godzinie siedemnastej wszystkie komentarze niestety nie będą brane pod uwagę. Co tu jeszcze wam dodać? A jeśli trafią dwie lub więcej osób tą liczbę, w którą ja tutaj wylosuję, to skontaktuję się z, oba-, z obiema osobami i po prostu zrobię losowanie dodatkowe. Także to by było na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie, jeśli chcecie wygrać oczywiście. A ja was pozdrawiam. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Here come the hot stepper. I'm the lyrical gangster. Big up the crew in the area. Still love you like that. No, no, we don't die. Yes, we multiply.